Znajdujemy się w strefie ograniczonej prędkości. Najczęściej w tych strefach ograniczonej prędkości jest wąsko. Więc tutaj trzeba balansować między tymi odległościami, żeby nie stworzyć zagrożenia. Mamy szczęście, że ten odcinek jest akurat jednokierunkowy. My będziemy Weronikę skręcać w prawo na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu. No właśnie.
To jest zakres.
W prawo na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu. Tak. Tu jest zakaz skrętu w lewo, ale w prawo można. Wjeżdżamy wąską jezdnię. Droga jednojezdniowa, jednokierunkowa. Ustawimy się obok tego pojazdu ciemnego na końcu i będziemy parkować równolegle tyłem. To parkowanie wydaje się proste, ale ma jeden haczyk. Zobaczymy, czy Weronika wyłapie ten haczyk. No jedzie. Tak, Weronika wyłapała ten haczyk, dlatego że nie skręca mocno, bo by uderzyła o krawężnik i złapała sobie ten kąt już odpowiedni.
Tak. I teraz można. Dobra. No.
I klops, bo Weronika wjechała nad tylnym kołem na chodnik, a nie można.
I zepsułam. No, a było tak pięknie.
I egzaminator mógłby tutaj przerwać egzamin, bo nie wolno według zasad egzaminowania wjechać żadnym kołem na chodnik, jeżeli nie ma wyznaczonych miejsc do parkowania, bo czasami są, że dotyczy też chodnika, a tutaj nam nie wolno, tylko na jezdni wyznaczone jest miejsce.
Nie zaliczy.
No ale dobra, ratuj tą sytuację. Powiedzmy, że nie wjechałaś na chodnik. O, i ratuj. Na pewno na wstecznym dalej, jak już jesteś przy krawężniku?
Nie, do przodu.
No właśnie, czyli co robimy? Co robimy? Szybkie ręce, wolna jazda. No właśnie, nie babci 90-letniej ręce, tylko młodej dziewczyny.
Jest.
Dobra. Co dalej? Teraz podjechaliśmy na stykalu, czyli to będziemy teraz próbować wyratować sytuację. Mamy odległość od krawężnika. No i co dalej?
Pamiętasz, jak dojeżdżałaś na łuku, jak byłaś za daleko od prawej strony?
Mhm.
Pamiętasz?
Mhm. To do prawej.
To, co robiłaś do prawej, ale jak dużo robiłaś ruch kierownicą? Nie, to jest za dużo, to jest za dużo.
Małe. Mały ruch.
Trzeba zrobić delikatny ruch i popatrz teraz, jedziemy.
Mhm. Mhm.
I małym ruchem, przecież tam nikogo z tyłu nie ma, jest bardzo daleko.
No.
Małym ruchem, powolnym dojazdem, popatrz, dojedziemy do tego krawężnika i teraz lekko w lewo i już jesteśmy, zobacz, idealnie, idealnie.
Mhm. No. Idealnie.
Dużym ruchem byłoby niebezpieczeństwo, że od razu złapałabyś duży kąt i już nie można by było zrobić drugiej korekty, bo pamiętaj, że możesz zrobić jedną korektę toru jazdy, czyli podjazd do przodu i do tyłu.
Mhm.
Jeżeli znowu podkręciłabyś mocno samochód, znowu wbiłabyś się w ten krawężnik, to już nie masz możliwości podjazdu do przodu.
Mhm.
Jest jedna korekta toru jazdy i o tym trzeba pamiętać. Co mi się podobało? Pierwsze podejście do tego parkowania mi się podobało, bo złapałaś to, że były krzaki i krawężnik właśnie tam i to było trudne miejsce i nie zrobiłaś tego maksa, jak zawsze się robi, i to był plus.
Mhm.
Ale zbyt długo jechałaś ze skrętem, nie odkręcając w lewo i naciałaś się na krawężnik.
Tak. No. Dlatego tak no.
No. Musisz to weryfikować.
Mhm.
Tam są generalnie trzy etapy działania w parkowaniu równoległym tyłem. Trzy. Pierwszy, skręt w prawo. I to jest uzależnione od tego, jak mamy szeroko, bo tutaj nie można było od razu maksa zrobić, bo byśmy mieli problem duży.
No, no, no.
Więc nie zrobiłeś, to był plus. No, natomiast nie było fazy prostowania, a już i w ogóle w lewo też nie było, bo za późno.
Mhm. No, to było często. No, no.
Pojechałeś z tym skrętem w prawo, nic nie robiąc dalej.
Mhm. Tak i no, dokładnie.
Samo nie wyjdzie.
Mhm.
No ten samochód jest fajny, dużo ma fajnych rzeczy, ale jeszcze sam nie umiem parkować. <laughs> Może kiedyś.
No, może kiedyś.
Te nowe samochody, tak, te samochody nowe potrafią parkować samodzielnie. Ten też jest nowy, ale tej technologii akurat nie ma w wyposażeniu. Dużo mamy rzeczy, mamy kamerę z tyłu, tak? Mamy czujniki parkowania. To na egzaminie będzie wykorzystywane od lipca tego roku na tym samochodzie, ale ty już wcześniej będziesz miała za sobą.
No, jeszcze na kij.
Dobra, okej, także pamiętaj o tym. Myślę, że mogłabyś to zrobić jeszcze raz, byłoby super, jakbyś powtórzyła już zweryfikując te elementy, dobra?
Mhm. Dobra.
Ja się nie odzywam, nie pomagam, już nie komentuję. Działaj. Pamiętaj, że tylko wolno.
Mhm.
O, super. Teraz jest zawodowo. A czemu już w lewo? Popatrz w lusterko, gdzie masz tylne koło lewe, czy już ci przekracza tą przerywaną. Przecież tam masz przerywaną, fajną linię. Co musisz to sprawdzić? Nie widzę w kamerze, nie widać do końca. No to jedź. Tak, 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 tak. No.
Pięknie.
Ale popatrz. Teraz zrobiłaś to dobrze. Bardzo dobrze. Z tym, że musiałem ci zwrócić uwagę na to, że za wcześnie. Dlaczego za wcześnie? Jak masz takie fajne podpowiedzi, podpowiedzią jedną z takich zasadniczych podpowiedzi to jest przerywana linia tutaj. Jeżeli wyprostowałaś koła i jechałaś, dojeżdżając do lewe tylne koło, popatrz tam, dochodziło ci do tej przerywanej, wtedy dla ciebie to jest sygnał kręć w lewo.
Brawo. Mhm.
A ty już szybciej zaczęłaś i byś spłyciła to i bez sensu, nie? Zwracaj uwagę, to są podpowiedzi. To są dla ciebie podpowiedzi. Krawężnik jest podpowiedzią, ale też jeżeli są wyznaczone linie, tak jak tutaj są wyznaczone, tak tylne twoje koło przejeżdża tę linię przerywaną i pokręcisz maksa, to on się właśnie schowa idealnie między tą linią przerywaną a krawężnikiem, prawda? I o to tu chodzi, bo jeżeli masz wyznaczone miejsce do zaparkowania, to musimy się mieścić między tymi wyznaczonymi punktami, no nie? No ale jest blisko, jesteś blisko, blisko, blisko tego ideału. Parkowanie prostopadłe przodem jest ok. Pamiętajmy, nie panikujemy z tymi skrętami, a tutaj też jest nieźle, tylko to jeszcze drobiazg jakiś taki, no nie? Dobra, wyjeżdżamy. Ale powiem Ci, że naprawdę, naprawdę dzisiaj, pomimo tego takiego dużego błędu przy tym zawracaniu, to możesz być z siebie zadowolona. Ja jestem z siebie na pewno.
Lewo.
Mhm. Już zaczynamy wchodzić w ten poziom jazdy egzaminacyjnej, no takiej, nie tylko chodzi o egzamin, ale też w ogóle takiej samodzielnej, że nie boję się, że dałbym ci samochód i dojechałabyś bezpiecznie z punktu X do Y, nie?
Egzaminacyjny.
I o to chodzi właśnie, i o to chodzi. Masz wszystko widzieć, tu już żartów nie ma, już coraz bardziej samodzielnie, bo zbliżamy się, ty masz w czerwcu, co prawda, egzamin.
Tak, co?
No, przycięłaś troszeczkę, skupiamy się.
Dobra, no troszeczkę za tym. Mhm.
I w prawo. Tu musisz uważać, bo jest równorzędne, ale te pojazdy z tyłu mogą, wiesz, nadjeżdżające z lewej strony twojej mogą nie znać tej zasady w lewo. Nie mamy zaufania do kierujących. Na skrzyżowaniu w lewo i to zbliżamy się znowu do tego mega, mega trudnego skrzyżowania.
Mhm. Od razu powoli.
Już je znamy.
Oczywiście.
Wszystko wiemy.
Wszystko wiem.
Dobrze. No tu się dzieje, co?
Mhm. No bo tu z tej strony.
Tramwaje, autobusy, piesi, rowerzyści, taksówki na pas busie mogą występować.
Mhm. Piesi jeszcze.
Pani nadchodzi, dobrze. O, widzisz, już tramwaj nam tutaj się... O, widzisz, mieliśmy idealny moment do wjazdu, ale pani wyszła. Bardzo ładna decyzja, bardzo dobra decyzja. Dobrze.
Podjeżdżam.
Tylko chyba ręcznego nie opuściłeś. Uważaj na to. No. Jaka decyzja? Mamy za skrzyżowanie zablokowane. Jaka decyzja?
Idziemy.
Podjeżdżam, podjeżdżam, Weronika, podjeżdżam, bo to tylko on ci dał na tym pasie jednym możliwość.
Podjeżdżam, tak, podjeżdżam. Mhm. Podjeżdżam. Mhm.
Podjeżdżam, tak. Mów cały czas, to podjeżdżam, bo ruszyłaś się, autobus jechał, egzaminator może się wystraszyć.
Mhm. Podjeżdżam. Mhm. Okej. Dobra.
Możemy? No to podjeżdżam znowu.
Podjeżdżam.
Wychyl się troszeczkę, bo popatrzę.
Mhm.
Dobra, możemy? To znowu, po krok po kroku.
Mhm. Podjeżdżam.
Tak, mamy środek wolny, dobra.
Mhm.
Puszcza cię? Puszcza cię, to uciekamy, tak?
Czyli korzystam.
Czyli co na egzaminie? Tak, tak. Mega trudne skrzyżowanie. Bardzo trudne, bardzo duży ruch. Wybrnęłaś z tego. Pamiętaj tylko słowo klucz.
Mhm. Korzystam i podjeżdżam.
Podjeżdżam. Nawet na kilka razy podjeżdżasz. Zobacz, że to było ważne.
Dobra.
Uważam, że chyba najtrudniejsze, jedno z trudniejszych skrzyżowań w strefie egzaminacyjnej to to. W tej skali jest kilka takich skrzyżowań trudnych.
Dlatego to jest nawet dla samego siebie umiejętność pokonania tego skrzyżowania. To jest klucz bezpiecznej jazdy, tak? Weronika, czujesz się lepiej, jak pokonałeś to skrzyżowanie już kilka razy. To pierwszy raz był dramatyczny, bo mega trudne jest to, więc to jest normalne, więc nie ma co się przerażać, ale już coraz lepiej jest.
No.
Poradziłeś sobie. Trzeba bardzo uważać, bo ten samochód z lewej, jak nam zablokował pas, to i widoczność zablokował, no nie?
Mhm. No i tam.
I to trzeba pomalutku wysuwać, bo jak ktoś pojedzie w środku, może jechać taksówka rozpędzona, no to wtedy jest niebezpiecznie, nie?
No. Mhm. I może ktoś nie zauważyć i może być kolizja. Mhm.
No cóż, my wracamy do ośrodka naszego, Szkoły Kursant. Zachęcamy do oglądania filmów nie tylko z panią Weroniką, ale też inne filmy z egzaminów wewnętrznych, ze strefy egzaminacyjnej, z tych zadań, które pokonujemy, z zasad egzaminacyjnych. No cóż, zapraszam. Proszę o komentarze, subskrybowanie kanału, lajkowanie i do usłyszenia.